Cześć, witajcie, z tej strony Rejstus i zapraszam was na kolejny materiał z serii Online News. 9 miesięcy trwania Early Access, 9 miesięcy ciągłych aktualizacji, 9 miesięcy ulepszania gry, no i jest. 9 to 5 wydało wersję 1.0, a co za tym idzie, oficjalnie wystartowało na rynku, oczywiście w modelu free to play. 9 to 5 to nietypowa strzelanka, bo rozgrywana na 3 drużyny po 3 osoby. Współpraca pomiędzy graczami jest tutaj kluczem do sukcesu. Ponadto w każdym meczu musimy się mierzyć z ciągle zmieniającymi się celami, więc nie dopadnie was uczucie znużenia czy powtarzalności. Do tego możliwość modyfikacji broni na tysiące sposobów, co jeszcze bardziej powinno uatrakcyjnić rozgrywkę. Nowy tydzień, nowy mobilny MMORPG. Dzisiaj mamy dla was grę, która nie przypomina dotychczasowych MMObilek, a to dlatego, że Horror Forest 3 to open world MMORPG zombie shooter. Cała zabawa polega na robieniu questów, podnoszeniu poziomów doświadczenia, farmieniu coraz lepszych przedmiotów oraz walce z nieumarłymi mutantami, czy to samodzielnie, czy to w grupie. Gierka posiada także typowe dla naszego gatunku elementy: gildie, handel, najazdy z bossami, a nawet dwa rodzaje PvP. Horror Forest jest darmowy i dostępny na Androidzie lub iOS. Dauntless jest na rynku od 3 lat i czy w tym czasie podbił świat? Ciężko powiedzieć. Na pewno nie zrobił takiego zamieszania jak Monster Hunter World, ale wciąż stanowi dla niego przyjemną alternatywę. Zwłaszcza gdy ktoś preferuje bardziej zręcznościową zabawę i w dodatku za darmo. A jak wiemy, za darmo to uczciwa cena. Co jednak w związku z tymi urodzinami? Do Dauntless trafiło dedykowane wydarzenie, garść zadań do wykonania i innych atrakcji, w tym przedmioty do zdobycia. Wszystkie rzeczy kosmetyczne związane są z Feniksem. Druga część świętowania rzuca graczy na polowanie przeciwko Rezakiri i Shroudowi. Jeśli uda wam się ubić te dwie bestie podczas jednej potyczki, otrzymacie koronę Feniksa. Nie zabraknie również rozdawnictwa poza grą, dlatego warto śledzić kanały social media Dauntless, aby zgarnąć różne łakocie. Podczas gdy my czekamy na oficjalną klasyczną wersję Aion od Gameforge, wersja globalna amerykańska od NCSoft właśnie ogłasza nową fazę gry. Naszpikowany nowościami Aion Classic 2.0 wystartuje pod koniec tego miesiąca, dokładnie 25 maja. Co dostaniemy? Maksymalny poziom doświadczenia zwiększony do 55 levela, nowy region, nowe field bossy, 4 nowe Fortress Siege, aż 7 nowych instancji, nowy ekwipunek, nowe przedmioty, nowy Abyss content i wiele więcej. Teoretycznie Aion Classic działa w modelu free to play, ale żeby cieszyć się pełnią zabawy, bez innych ograniczeń, musicie zakupić subskrypcję Seals Aura. Po wielu miesiącach ciszy twórcy Past Fate opublikowali nowy gameplay trailer ze swojej gry i trzeba przyznać, że zrobiono ogromny postęp w stosunku do tego, co widzieliśmy ostatnio. Wystarczy popatrzeć na grafikę, animację postaci, system walki czy ogólny wygląd świata. Past Fate nadal jednak znajduje się w alfa testach i nie wiadomo, kiedy wkroczy do bety. Past Fate to totalne przeciwieństwo azjatyckich MMORPGów. Zamiast cukierkowej, infantylnej grafiki mamy surowy klimat średniowiecznego fantasy. Do tego sandboxowa rozgrywka bez typowych klas postaci.
Każdy gracz będzie sam decydował o swoim losie i tym, jak chce się bawić w Past Fate. I na tym zakończymy ten materiał. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu subskrypcji, by być na bieżąco z naszymi kolejnymi materiałami. Do usłyszenia niebawem, cześć!